Miał być jeden odcinek, ale będą dwa, ponieważ wyszło mi za długo, dlatego dogrywam szybko telefonicznie i siadamy na piąty odcinek Hawkeye'a. Bzium!
Run D M C's classic tracks, right?
Classic, classic.
Right. Or uh, Tommie Smith in Olympics. Or uh, Royal Tenenbaums, right?
Piąty odcinek rozpoczynamy od retrospekcji, a właściwie od tego, co robi nasza kochana Jelena, gdy już wyzwoliła Czarne Wdowy, że ona kontynuuje to i lata po świecie i zwiedza i wyzwala kolejne kobiety, w tym jedną, która wcale nie chciała być wyzwolona, gdzieś prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych, bo oczywiście używa tego gazu i tak dalej, i ta babka ją opierdziela, bo okazuje się, że to jest jej życie, ona żyje po prostu jako zawodowa zabójczyni. Okej, ważny element, żeby wyjaśnić, co się stało po tym momencie i na końcu mamy, to akurat jest świetnie pokazane, tak jak mieliśmy w serialu WandaVision, gdzie mieliśmy zniknięcie Moniki Rambeau, tak tutaj mamy zniknięcie Jeleny po pstryknięciu i pojawienie się z powrotem. I to, że ona teoretycznie trochę widzi, jakby ten świat zanika. Oczywiście moim zdaniem to jest tylko efekt specjalny, ten pstryk to po prostu pstryk, więc nie przesadzajmy. Chodziło nam o pokazanie wizualne z jej perspektywy. To nie jest tak, że ona widziała, ale jak bardzo zagubiona jest, gdy ona zniknęła w łazience i po pięciu latach wraca w tej samej łazience tego samego mieszkania, które jest wyremontowane inaczej. Ta sama babka, która pięć lat temu była zabójczyną, chciała im zrobić krzywdę, teraz ma dziecko adoptowane i tak dalej. I ona musi niejako zmierzyć się z tym i pierwsze, co chce zrobić, to oczywiście odnaleźć Nataszę. Innymi słowy, wiemy, co popycha ją tak nagle w poszukiwanie e, Nataszy i dlaczego trafiła na naszą Val. Okej, mamy to wyjaśnione. Ja wiem, że to może brzmi bezdusznie, ale nie wiemy, żeby jakakolwiek komunikacja po Civil Warze do tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli przez pięć, sześć, siedem, może osiem lat była pomiędzy siostrami. I nagle, po tych ośmiu latach, najważniejsza rzecz, jaką chce zrobić Jelena, to spotkać się z Nataszą, a nie chociażby z przyszywanym ojcem, z przyszywaną mamą. Przepraszam, ja tego nie kupuję. Ja rozumiem, że to próbujemy pokazać serialem, ale niestety, ze względu na to, że w dwudziestu pięciu filmach, czy więcej, w pięciu serialach nie pokazaliśmy rozbudowanej relacji, która trwa więcej niż jeden film, który w dodatku dzieje się kilka lat wcześniej, no to nie pokazaliśmy tej relacji, no to ja nie kupię tego nagle, jakże Jelena kocha swoją siostrę, mimo tego, że wiedziała, że gdy, je, gdy Natasza sobie odejdzie po swoim filmie, to niespecjalnie będą się widywać. No ale rozumiem, motywacyjnie jest to odhaczone. Ale lecimy dalej, lecimy dalej i nasza Kate Bishop wróciła do domu tak naprawdę chyba z bardziej po, po, pogruchotanym ego, bo ktoś miał prawo, ktoś miał czelność jej odmówić, ona nie dostała wszystkiego, co tylko sobie marzy. I oczywiście beczy mamusi, mamusia pierwsze co pyta, to czy Clint miał coś z tym wspólnego. I tu powinniśmy zacząć już zaska- zaskakiwać, o co chodzi, czy mamusia tutaj celowo myśli, kurwa, ten Clint zabije moją córkę, albo czy Clint jest na tyle idiotą, że będzie się bawił. To będzie troszeczkę tak jak Batman i Robin, prawda? Batman myśli sobie, a chodź tu Robinek, masz trzynaście lat, ale skacz pomiędzy budynkami. Każdy normalny rodzic powiedziałby: Batman, wypierdalaj. Więc Nawet jeżeli chcielibyście powiedzieć, że to jest argument za byciem złoczyńcą przez Eleanor, okej, ale z drugiej strony, jeżeli jest po prostu bogatą babką, która troszeczkę współpracuje z szemranymi typami, a Clint naraża jej córkę, która jest dla niej najważniejsza, i tej wersji się na razie trzymajmy, mimo tego, że te emocje i ta relacja nie jest specjalnie dobrze pokazana, no to ma pełne prawo powiedzieć, zabijcie mi Clinta, bo Clint mi zabije córkę. W pełni to kumam, ale wraca Kate, coraz bardziej zaczyna sobie jakby zdawać sprawę, że kurczę, może jednak nie jestem bohaterem. I niestety, ja wiem, że ten serial w szóstym odcinku pokaże Kate Bishop jako bohaterkę, bo musimy dostać Young Avengers za dwa trzy lata. Ale Boże, jak ja bym chciał, żebyśmy tego nie dostali. <laughs> Przynajmniej inaczej, nie z Kate Bishop. Przepraszam, nie potrafię jej kupić w niczym poważnym. Ona może sobie być w czymś zabawnym, w czymś, gdzie nie ma jakiejś wysokiej stawki i tego się trzymajmy. Ale jest w tym odcinku malutka fajna rzecz, bo nasza Eleanor czyści rany Kate Bishop, które ma swoją drogą w podobnych miejscach, podobnie jak Clint uczył Kate czyścić rany w drugim czy trzecim odcinku. Więc tak jak on był troszeczkę ojcem, tak samo Eleanor. Można zapytać, skąd ona wie, jak czyścić rany, żeby tam nie było problemów. To jest jedna z małych rzeczy. No przecież, kurczę, nie powinna tego wiedzieć, ale to powinno zdradzić, że Eleanor nie jedno swoje już przeżyła w walce i nie jedną ranę leczyła. Może Jacque'owi leczyła, gdy le- on walczył z La Roninem. Nie wiem, cholera wie, ale, ale dla mnie ta scena jest bardzo znacząca właśnie, ta umiejętność. I to, że oczywiście Kate Bishop nie używa mózgu i nie wyłapuje, że mamusia ma dokładnie te same zdolności, które ma Clint, które ten zyskał wielokrotnie, biorąc udział w bójkach, wielokrotnie będąc mega zmasakrowanym.
I know it's scary now, Kate, but this doesn't have to change who you are.
Kate prosi na koniec mamę, mamo, Zrobi, robiliśmy, to, przepraszam, ale robiliśmy trochę tak jakbyśmy badali, czy twój nowy kochanek narzeczony nie jest totalnym kutasem. I nam wyszło, że jest kutasem. Czy mogłaby choć, byś chociaż zbadać, czy on nie jest kutasem? No i ona, dobrze, dobrze, sprawdzę, czy nie jest Jacques kutasem. No i oczywiście sobie odcinek leci, ale w pewnym momencie nasza Kate wraca i gdy tylko wchodzi do domu, patrzy, policjanci! Policjanci trzymają Jacques i mama mówi, córeczko, miałaś rację, Jacques jest aresztowany, on tutaj faktycznie jest szefem, bla, bla, bla. A policja mówi, ojej, zatrzymujemy cię, a Jacques mówi, to na pewno jest nieporozumienie, ja za chwilkę wrócę, big hair in a jiffy chyba nawet mówi. I tutaj od razu pierwsza rzecz, która się dla mnie pojawia, to jaki to jest wielgachny zbieg okoliczności. Dosłownie jakby wszyscy aktorzy czekali, ci policjanci tak, trzy, dwa, akcja. Yy, jesteś zatrzymany, bo weszła córeczka. Więc szczerze powiedziawszy, są dwie wersje. Albo że Eleanor chce udupić Jacka, albo że to jest tylko jeden wielki show przed córeczką, żeby odhaczyć to, że okaże się, że to jednak nie było tak, że ktoś próbował go wrobić, a potem, żeby wszyscy mieli czyste, umyte rączki, żeby mogli sobie żyć dalej długo i szczęśliwie. Ja trzymam tego bardziej drugiego, że to jest tylko próba oszukania Kate Bishop i zmylenia jej, bo mamusia jednak musi swoje biznesy kontrolować.
I've obviously been framed.
I'll clear all this up and be back in a jiffy for your Christmas party. You'll see.
Ale co się dzieje zanim aresztują Żaka? No Kate wraca do swojego mieszkania, a tam czeka na nią... Czeka na nią Borat, bo ja nie umiem inaczej nazwać tego, co zrobiliśmy z Jeleną w tym odcinku. Czeka Jelena, która jest taka super sprytna, która gotuje sobie e, obiadek mac and cheese, <laughs> ha, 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 która mówi, że jest po raz pierwszy w Nowym Jorku. Przez ostatnie pięć czy sześć lat zajmowała się deaktywacją czarnych wdów. I mimo wszystko, że głównie one siedziały w Stanach Zjednoczonych, nie odwiedziła ani razu Nowego Jorku. Jaka to... Już po pierwsze, tu jest dla mnie małe prawdopodobieństwo. Po drugie, akcent jest naprawdę Borata. Ten overacting Borata, to udawanie, że nic się nie stało, jest przesadzone. To ona ciągle powtarza, y, wiesz, że ty tu jesteś, Kate Bishop, znajdę cię, Kate Bishop, coś tam, Kate Bishop. Jest to, jest to bardzo, bardzo długa scena dyskusji pomiędzy dwoma postaciami, gdzie teoretycznie e, Kate Bishop tłumaczy Jelenie, a Jelenia tłumaczy Kate, Kate tam próbuje się dowiedzieć jednej, drugiej rzeczy, gdzie po raz kolejny ciężko jest być widzem i nie powiedzieć, dlaczego nie zadajecie sobie pytań. Dlaczego Kate, która w tym momencie może te pytania zadawać, nie próbuje oponować. Tam mówi, słuchaj, muszę go zabić. Dlaczego ci się wydaje, że on jest Avengerem? Co to znaczy być Avengerem? Dlaczego chcesz go zabić? No bo on odpowiada za śmierć. Nie, on nie odpowiada. Wystar- on, dowiedziałam się w ostatnim odcinku, on uratował twoją siostrę. To on miał zlecenie, żeby ją zabić x lat temu i on ją uratował, dzięki niemu została Avengerką. Takie proste zdanie. dziesięć sekund. Nawet Kate tego nie mówi. Ta rozmowa jest taka, że czego nie powie Jelena, to Kate odpowiada pustą mordą. Eee. Najbardziej wygadana postać w tym serialu nie umie odpowiedzieć prostej rzeczy, którą każdy z nas, widzów, odpowiedziałby. Powiecie, nie, bo ona się boi, że, że ją Jelena zabije. No mieliśmy chwilę, walka z Echo, druga walka z Echo. Była porwana przez, przez polską mafię, Tracksuit Mafia i jakoś pomagała naszemu kochanemu Piotrowi Adamczykowi. Nie było z tym problemu. Zatem ja nie mogę tego kupić i jestem poirytowany. Co więcej, TikTokerzy wrzucili porównanie tej sceny z scenami serialu Killing Eve, gdzie mamy właśnie dziewczynę z rosyjskim akcentem, która wkrada się i zaczyna bardzo podobnie gadać, to nie pamiętam do, do, do którejś tam aktorki, i jej teksty, jej ekscentryczność, to wszystko jest bardzo podobne. Nie wiem, nie oglądałem tego serialu, czy to może być influencing? Moim zdaniem może, zdecydowanie. Po tym jak obejrzałem te fragmenty, jeszcze bardziej zgrzytam zębami, szczególnie, że naprawdę to jest ten moment, gdy tak bardzo boli pisanie, które musi ukryć nam fabułę, bo musimy dopiero w szóstym odcinku mieć tak zwany reveal. A, to wykorzystali ciebie po to, żebyś ty tego. A, to ja jednak będę dobrą Jeleną, bo zostałam wykorzystana przez Val albo przez kogoś innego. Co więcej, Musimy to zrobić tak bardzo zapychając czterdzieści minut, że ja naprawdę czuję, że odcinek czwarty i piąty mogliśmy połączyć w jeden i spokojnie każdy character development, każdy punkcik byśmy odhaczyli. Już nie mówiąc o tym, że Jelena próbuje wejść, jak to się ładnie mówi, on a high horse, próbuje wejść na moralny piedestał, pouczając Kate i o tym, jak to Clint zabił bardzo wiele osób, kiedy Jelena całe życie zabijała, była morderczynią i nie wiemy, ile osób zabiła, nie mamy pojęcia, próbując wyzwolić Czarne Wdowy. Kto wie, czy tam ona, ona nie miała nigdy z tym problemu. Co więcej, w żadnym filmie, ani w żadnym serialu. I ona nagle poucza. Clint zabija osoby, on jest zły. Ty zabiłaś osoby, też jesteś zła? Nie, ja nie jestem już zła, przecież ja zabijałam z jakiegoś powodu. A on nie mógł mieć powodu? To jest tak prostackie, że naprawdę, tak jak do tej pory mówiłem, pierwsze trzy odcinki bardzo mi się podobały, podobało mi się rozkręcanie, podobało mi się tempo, tak sposób wprowadzenia Jeleny jest dla mnie toporny, jest na siłę i kompletnie nie kupuję całej postaci, która jest zrobiona tak bardzo przesadzenie, że ja nie mogę na poważnie wziąć czegokolwiek, co ona robi. Mógłbym tam każdą scenę właściwie tak wytnąć, bo w pewnym momencie Jelena mówi, nie znasz Clint'a Bartona. A ja tak, a czy ty wiesz, że on uratował twoją siostrę, że to dzięki niemu ona żyje? Czy wiesz, że twoja siostra uważała go za najbliższego przyjaciela poza Steve'em Rogersem? To kto tu kuwa nie zna Clint'a Bartona? Jest to tak przewrotne. Oczywiście ktoś powie, nie, bo, bo Val namieszała jej w głowie. A ja w tym momencie odpowiadam, czy znaczy, że naszą nową bohaterką, bo ma być wprowadzona bardziej w M C U, nową czarną wdową ma być totalna idiotka, która da się popychać byle komu i pociągać za sznurki byle komu? Jeżeli tak, brawo Marvel za wybranie naprawdę źle napisanej postaci. Uff. Ale idziemy dalej. Clint ma rozmowę z Nataszą. Gdzie po raz, o, gdzie po raz kolejny pokazane jest, że on tysiąc razy przemyślał już to, czy mógł inaczej rozwiązać sprawę na Vormirze i tak. My to przerob-, nie potrzebujemy tego. Naprawdę dodatkowy tekst na ten... Powtarzam, to są rzeczy, które w jeden odcinek dało się zrobić, a nie trzeba dwóch. Ale on rusza załatwić sprawę z Mają i będzie wysyłał jej wiadomość, bo musi rozwiązać ten problem. E, będzie Roninem, co on ją przeprasza, bo musi zrobić coś, czego nie chciałby zrobić. Swoją drogą to jest tak żenujące, bo on przeprasza i my zakładamy, że będzie robił to, co Ronin, czyli mordował. I on kuwa nikogo nie zabija. I mi jest po prostu smutno, że Marvel w tak żenujący sposób nagle pisze te dwie sceny, bo powinien, no skoro on mówi, przepraszam cię, będę robił to, czego bardzo byś nie chciała, to potem próbuje zrobić wszystko, byle ich nie zabić. Eee, nawet na moment nie jest znowu Roninem. A tymczasem Kate Bishop dochodzi do wniosku, kuwa, jednak jestem bohaterką. Zaczyna dzwonić do Clint'a, męczyć się, zaczyna go szpiegować i tak dalej. I oczywiście domyślamy się, czyli po raz piąty czy szósty w ciągu pięciu odcinków ona będzie go śledzić, ona go znajdzie, ona mu pomoże albo wszystko absolutnie zepsuje. Hurra!
I wtedy wchodzi on, cały na czerwono, piękny, kochany Piotr Adamczyk, który ma co prawda jedną scenę, ale praktycznie rapuje do utworu Run D M C i swoją drogą Piotr Adamczyk już rusza, on wie, że rap jest zajebisty i gada i przepięknie gra. Ogromne przerażenie, gdy dostaje strzałą, która zatrzymuje się tyle od, od niego. Swoją drogą, on w ogóle w tym serialu ma jedną rolę, być przerażonym, być przestraszonym i tak cudownie mu to wychodzi. Ja naprawdę się z tego cieszę, ale dostajemy tam właśnie zadanie, o, spotkaj się ze mną, Maja, tam, gdzie pierwszy raz się zobaczyliśmy, czy coś w tym rodzaju, czyli już wiemy, o, będzie wielka e, jadka batalia.
Meet me tonight where you first met Ronin. Alone.
But we are not Maya.
Tak dochodzimy do finału, gdzie najpierw Clint jeszcze rozmawia ze swoją żonką, gdzie oczywiście znowu mamy wyjaśnione, że e, tak jak zasugerowane, ale będzie mordował na lewo i prawo. Oj, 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 oj. Nawet żona mówi, ja cię nawet nie będę od tego odwoływał, bo ty nie dzwonisz do mnie po to, e, żebym ja ci na to pozwoliła. A potem on nawet nie próbuje zabijać. Boże jedyny, naprawdę, chociaż odrobina konsekwencji. Ale oczywiście Maja miała być sama, ale Maja jest otoczona i widzimy, jak Ronin potrafi kombinować. Najpierw wykańcza tego, który jest snajperem, wykańcza, uderza, haha, Kaziego, a potem powolutku załatwia naszych tracksuitów, w tym Piotra Adamczyka. Za każdym razem my nie widzimy go w ogóle, my tylko widzimy, jak on załatwia kolejnego i kolejnego, troszeczkę jak taki demon, jak potwór, jak, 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 jak dinozaur, który w Jurassic Parku, jak Velociraptor, który am niam, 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 niam. Tylko że on nie robi am niam, niam. I potem zaczyna się walka z Mają, okej, kręcona i znowu on jej nie zabija, tylko mówi przestań, o kochanie, jestem sobie takim Roninem i pokazuje jej twarz i tak o kurczę, Clint Barton Ronin, ja pierdzielę. I on mówi, słuchaj, ty jesteś taka jak ja, jesteśmy tacy sami praktycznie, trochę miga swoją drogą, fajnie, że miga. I że jesteś po prostu nagromadzoną kulką wkurzenia, wnerwu, że tak powiem, którą ktoś wykorzystuje, celuje i wykorzystuje cię po to, żebyś robiła jego brudną robotę. I że to ty jesteś tutaj wykorzystywana, że to jest nasz, i że specjalnie on został wysłany tam, że ktoś wysłał Clinta, ła, wysłał Clinta w tamto miejsce. Mm. Co dla mnie potwierdza tą teorię, że to prawdopodobnie ktoś działający na zlecenie e, Wilsona Fiska, żeby wykończyć konkurencję, albo po prostu e, tracksuity robiły coś po cichu, tak jak mówiłem chyba w drugim, trzecim odcinku, że oni coś robili, nie wiem, handlowali dragami po cichu po swojemu, albo coś i Wilson Fisk powiedział, <laughs> nie, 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 no to ja nawet nie muszę brudzić rąk, powiedzcie temu superbohaterowi, żeby ich pozabijał. <laughs> Tak to przynajmniej widzę.
Now he's using me.
Jednak Maja nie wierzy Clintowi, chociaż on przecież wyraźnie powiedział, no wiadomo, jest tą kulką agresji i próbuje go zabić, już prawie go zabiła, już coś tam mu robi, ale oczywiście Kate Bishop ła, ratuje go i tym razem nawet mm, Clint niespecjalnie się wkurza i uciekają, a Maja konfrontuje Kaziego, który został przedtem wykończony i zadaje mu to proste pytanie, dlaczego go nie było w tym miejscu, skoro on był wtedy numerem dwa. I on oczywiście mówi, że coś tam miał do zrobienia, ale nagle mamy troszeczkę ta główka zaczyna pracować i Maja zaczyna chyba dochodzić do tego, że no prawdopodobnie to Kazi wystawił na polecenie Wilsona Fiska albo jeszcze na polecenie kogoś innego, więc ona jest skrzywdzona i zaczynamy wreszcie po pięciu odcinkach widzieć podstawę, żeby Echo miała sens jako serial Marvela. Miałem taką mini teorię, że może nas trolują. Bzdura, na pewno nas nie trolują w tym momencie już po tych pięciu odcinkach, ale przynajmniej wreszcie widzimy odrobinę charakteru takiej skrzywdzonej morderczyni. I jeżeli miałbym wybrać, którą skrzywdzoną morderczynię wolę, czy Jelenę Overacting Borat, czy Maję, no to biorę Maję bez dwóch zdań. Ciszej, lepiej, spokojniej zagrana rola, bez po prostu hej, chyba nie macaroni cheese, ja pierdolę. Ale wracają sobie Uberkiem. Znowu, to jest fajny żarcik, wykorzystanie miasta przez Kate Bishop, która potrafi lepiej troszeczkę być pogromcą zła w tym naszym dzisiejszym świecie. Po prostu wzięła sobie Uberka czy Lyfta i pod innym imieniem, spoko. Ona mu mówi, słuchaj, no kurczę, to jest siostra Nataszy. I nagle Clint wie, że to jest Jelena i o Jezu, zaczyna tak wiele rzeczy mu się montać w głowie. I nagle widzimy, co robi Jelena. Jelena śledzi Eleanor, która wchodzi do budynku i z kimś się wita. I nagle, ja nie wiem, czy poruszona sumieniem, co nie ma sensu w ogóle, wysyła zdjęcie do Kate o tym, chciałaś wiedzieć, kto mnie wynajął. I chciałem wam powiedzieć, zważywszy na końcową scenę z Czarnej Wdowy, to to się ze sobą kłóci, dlatego trzeba zastanowić się, czy to znaczy, że Jelena została wysłana do Eleanory i Eleanora zapłaciła Jelenie, chociaż Jelena przecież ponoć już nie zajmuje się zabijaniem za pieniądze, bo przecież moralnie gada z góry. Uff, czy jest to jakieś inne wytłumaczenie? Dla mnie niestety najgorzej pisany element całego serialu. Ale olejmy to, bo dochodzimy do samego końca, gdzie... Gdzie Jelena wysyła es em eska Kate Bishop, bo oczywiście, a masz tutaj, powinnaś wiedzieć, kto mnie wynajął, Kate Bishop, twoja mama mnie wynajęła, Kate Bishop, ha, ha, ha! I nagle dostajemy zdjęcie, na którym widzimy Kingpina z laseczką w białym garniturze, koło niego jest właśnie Eleanora, która jest jak zawsze w czarno, burgundy i dlatego właśnie Crimson Commando <laughs> właściwie i koniec odcinka. Wow, wiemy, że wróci Vincent D'Onofrio. Zresztą chwilę później on wrzucił tweeta na ten temat, że zresztą tą piękną taką sylwetką, która pokrywa całe miasto, bo nie oszukujmy się, taki powinien być Kingpin. Czy to znaczy, że Marvel będzie budował Kingpina nie jako jednorazowego złoczyńcę, ale złoczyńcę, którego nie da się po prostu pokonać, ponieważ tak dobrze balansuje na granicy prawa i bezprawia? Jeżeli tak, i Vincent będzie miał więcej miejsca w kolejnych serialach i w kolejnych akcjach, chociażby w serialu Echo i tak dalej, to ja się mega cieszę. Czy to znaczy, że plotki na temat tego, że w szóstym odcinku pojawi się, e, pojawi się Daredevil, są prawdziwe? Znowu trzymam kciuki jak cholera, ale nie wiemy. Tak w każdym razie kończy się piąty odcinek i w ten sposób zarówno Maja, jak i Bishop, jedna, druga, jak i Clint, jak i Vincent D'Onofrio, oni wszyscy będą musieli się ze sobą zmierzyć prawdopodobnie podczas tej jednej wielkiej gali, która ma się odbyć właśnie w tym samym miejscu, gdzieś tam przy tym nowojorskim, tam gdzie był ten napad w pierwszym odcinku i tam wszyscy się zmierzą, będzie kim ty jesteś, a kim ty jesteś, o miecze, strzały, wszyscy będziemy się cieszyć, a na końcu wyjdzie z tego żywy e, jeden człowiek i to będzie oczywiście Vincent D'Onofrio, czyli Kingpin. Tyle. Chciałem to nadrobić, chociaż troszeczkę pędziłem jak głupi, wybaczcie, może kiedyś będzie możliwość, że ja tylko będę wam gadał, a tutaj będę miał całą ekipę ludzi, którzy będą napierdalać na komputerkach, żebyście trzy minuty później mieli materiał. Na ten moment mój mózg, moje dwie rączki muszą wam wystarczyć, zatem ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie, dziękuję za cierpliwość tym, którzy cierpliwi byli, nie dziękuję tym, którzy mnie upominali, ludzie. Dostaliście pięć czy sześć materiałów w ciągu ostatnich pięciu dni. Sorki. W każdym razie, trzymajcie się, ja biorę ostatniego łyczka i kładę się spać, bo nagrywam grubo po północy, a moje oczy niespecjalnie sobie już z tym radzą, bo w tym wieku ja powinienem iść spać o godzinie osiemnastej. Trzymajcie się, na razie.